To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o drugiej zasadzie metody Reiki, o drugim kodzie DNA, o drugiej wartości, która przyświeca tej metodzie, ale może również przyświecać nam w życiu, jeśli w życiu kierujemy się energią, jeśli odczuwamy tę energię. Druga zasada brzmi: chociażby dziś nie złość się. O tym połączeniu chociażby dziś już mówiłam w poprzednich filmach, więc nie będę się powtarzać. Jeśli chcesz, to sobie wróć do tego. Ale dziś pragnę się skoncentrować na tej złości. W ogóle wiemy, że w życiu towarzyszą nam emocje i one nie są ani dobre, ani złe, ale one mogą podnosić nasze wibracje, bo radość, entuzjazm, miłość to są wszystkie te emocje, które mogą podnieść nas wibracyjnie. Natomiast złość, gniew, poczucie winy, smutek, żal to są te emocje, które odbierają nam energię i gdzieś nas tam pogrążają. Więc jeśli chcemy podnosić swoją energię, to warto odpuścić sobie żal, gniew i wszystkie te emocje, które są niskowibracyjne. Ale co takiego jest w tych emocjach? Ponieważ my wcale nie musimy się pozbywać tych emocji. Ponieważ ktoś powie, no tak, no ja się zajmuję rozwojem, to ja nie mogę odczuwać gniewu. Nieprawda, ponieważ tu nie sama emocja jest czymś, co należy wyeliminować, bo to nie o to chodzi. Ale cały klucz polega, cały skarb, cała tajemnica jest w tym, nie, że my się pozbędziemy tych emocji, ale że my je rozpoznamy i co my z nimi zrobimy. Więc jeśli się złościsz, to okej, przyszła emocja. Co doprowadziło mnie do tej emocji? Co się ze mną dzieje, jak się złoszczę? Jaką ja mam lekcję do odrobienia?
Jeśli ja będę jeszcze podtrzymywać tą złość i będę się nakręcać i będę do tego wracać, to nic dobrego z tego nie będzie. Ale jeśli spojrzę, okej, coś mnie zdenerwowało, coś wywołało we mnie emocje gniewu, złości. Czego ja się mogę z tego nauczyć? Jakie z tego wyciągnąć wnioski? Dlaczego to się pojawiło w moim życiu w tym momencie? I wtedy to jest największa wartość. I w tej zasadzie chociażby dziś nie złość się, zawarte jest nie to, żeby wyzbywać się złości, ale żeby zacząć ją analizować, rozumieć, przyjmować i odpuszczać. Więc chociażby dziś nie złość się. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.